Podczas ferii w ramach dyskusyjnego klubu sztuki odbędzie się spotkanie z bardzo ciekawą artystką, no niecodzienną, bo to jest przedstawicielka tak zwanego Nowego Teatru, Iza Szostak. To jest taka nowa formuła sztuki, która jest gdzieś pomiędzy teatrem, sztukami wizualnymi a tańcem. To jest też związane z takim zwrotem performatywnym, który następuje teraz w sztuce współczesnej i to jest coś, co w zasadzie się dzieje, co się tworzy, więc to często nie ma jeszcze takich granic, ale no właśnie, ale dlatego Iza Szostak określa się jako choreografka, performerka i tancerka, więc w zasadzie mamy tutaj <laughs> wszystkie te trzy sztuki razem. To jest gdzieś właśnie pomiędzy. Będzie spotkanie z nią, będzie ona opowiadała o tym, czym to jest, jak to wygląda właśnie w praktyce, pokazywała fragmenty spektakli, ale też udała się ona namówić na pokaz taki na żywo swojego performance'u, więc będziemy mogli zobaczyć to, o czym ona mówi i czym jest ten nowy teatr. To, co się teraz współcześnie bardzo intensywnie rozwija, a Iza Szostak jest właśnie jedną z takich ważniejszych postaci z tego nurtu. Spotkanie odbywa się 30 stycznia, to jest czwartek, o godzinie 18 w Biurze Wystaw Artystycznych. Znaczy to będzie na sali wielofunkcyjnej, ale zapraszamy do BWA, będziemy tam, przejdziemy do tamtej sali. I jeszcze jedna w ogóle ważna rzecz właśnie związana z nią, to jest takie już rozbudowane, ale związane właśnie z feriami, z czasem wolnym dla młodzieży i dzieci. Dzień wcześniej, 29 stycznia, też o godzinie 18 Iza Szostak przeprowadzi warsztat ruchowy dla młodzieży. Także kto chce spotkać się z artystką i poddać się pewnemu takiemu treningowi, o którym ona mówi, uświadamiającego właśnie swoje własne ciało, ruch, włączające w to zmysły i pracę w grupie, serdecznie zapraszamy. Obowiązują zapisy, więc proszę albo zgłaszać się do BWA, albo dzwonić do nas na sekretariat i rezerwować sobie miejsce. Bilety tylko w cenie 10 zł, więc to jest bardzo atrakcyjna cena. I co jeszcze? Aha, właśnie, artystka zastrzega, żeby być ubranym w wygodny strój sportowy.